Dla drogiego gościa. <laughs> Do końca życia go nie zapomnisz, śliski Sami. <laughs> Już idę, Sami! Twój smakowity napój. <laughs>
O, co jest to?
Nazywa się Niespodzianka Samiego.
W nim jest co?
Niespodzianka?
O, dzięki, Charles.
<laughs> Mam nadzieję, że lubi sok z pająków.
Dla pani, madame.
O, merci.
O nie! O,
Karol!
nie pokona mnie w moim własnym domu. Pokażę mu, kto tu rządzi. Czas na mały domowy sabotaż. <laughs>
Chodźcie, pora na niespodziankę!
O!
Śmietanko! O, o, Karol! Karol!
Starczy. Zanieś to wszystko do szafy na górze.
Dobrze, mamo.
Cześć, Charles. Wymyślił, że przyda mu się mała pomoc, no?
Nie dzięki.
Voilà!
Dzięki.
Mon plaisir. O, e, poczeka. O, e, upuścił coś. Pozwoli, że to dorzucę.
Nie dokładaj!
Comme ça.
Karol!
O, Charles, tak mi sorry, że masz przeze mnie tarapaty. Ale porobiłem coś dla ciebie wyjątkowego.
Ach tak, niby co?
Wyczyściłem pokój.
Coś ty zrobił? Nikt nie ma prawa wtrącać się do moich fantazji. Najwyższa pora pokazać mu, kto tu jest szefem. Nawet poukładał moje komiksy w porządku alfabetycznym. Zasada pierwsza. Poznaj wroga.
Ha! Śliski Sami, wydaje ci się, że jesteś taki sprytny? Co się tak czaisz?
Nie wolno ci wchodzić do mojego pokoju.
Mam gdzieś twoje zakazy.
Chcę pokazać Samiemu swoją kolekcję znaczków. Gdzie ona jest?
Gdzie jest co?
Moja kolekcja znaczków. Zniknęła. Mamo!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Jeszcze jedno?
Zgoda. Zjadłeś wszystkie.
Ale były pyszne. Weźmiesz jutro więcej?
Jasna sprawa.
Cześć, Karolku. Poczęstujesz mnie ciastkiem?
Ty też?
Tak, Olo mi powiedział.
A co w zamian?
Yy, słodycze, których tata nie pozwala mi jeść.
O, super!
Mm.
Cześć, Karolku!
Cześć, Karolku.
Cześć, Karolku! Cześć, Karolku!
A, no dobra, co macie?
A ja nie wiem.
O, cześć, Wandziu.
Daj mi jedno ciasteczko, Karolku.
Hmm, pomyślmy. Czy powinienem ci dać jedno moje ciastko? Jedno z moich po prostu bezcennych ciastek, za które inni gotowi są zapłacić mi fortunę? Nie, nie, to nie ma sensu.
Zapłacę.
O, skoro tak...
Co chcesz?
Twojego karmazynowego kordelasa do końca semestru.
Hmm, zgoda.
Razem z pirackim kapeluszem.
Stoi.
I herbatniki w czekoladzie z pudła waszego tajnego klubu. Pudło też.
Zgoda. A teraz daj.
Ciekawe, co też się tam dzieje.
Ktoś mi mówił, że Karolek sprzedaje ciastka.
Karolek? Sprzedaje ciastka? O, to się jeszcze okaże.
Powiedziałam, daj!
Karolku, jak możesz? Mama upiekła te ciastka dla ciebie. Włożyła w nie serce, a, a, a ty je tak zwyczajnie rozdajesz?
On na pewno ich nie rozdaje. Musiałam mu zapłacić i to sporo.
Spadaj stąd, robalu.
Nie, nie spadnę.
Rób co każe, robaczywy robalu.
Tak, zrób, co on ci każe.
Chodź, Damianku, lepiej zrób, co ci każą.
Daj mi je wreszcie.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O, piękna roślinko z liśćmi tak zielonymi, że nikt nigdy nie śmie zwać ich cuchnącymi. Pniesz się dzielnie, gdzie słońce kończy bieg, chyba że nagle zacznie padać śnieg. O, roślinko kochana!
Zamknij się, ty grafomanie! Niektórzy usiłują spać!
Wiesz, Karolku, co się mówi? Ranny ptaszek dostaje robaka.
Ty jesteś robakiem, robalu, a ja ptaszkiem. I dlatego, jeżeli zaraz nie przestaniesz klecić tych idiotycznych rymów, to zejdę do ciebie i ci przyleję!
Ale ja tylko próbuję.
Zero poezji! Poezja powinna być zakazana.
Panie Janie, panie Janie.
Przestań!
Ale to nie jest poezja.
Żadnego śpiewania, żadnej poezji, żadnych słów! Niczego!
Ale...
Ruszasz ustami. Niczego! Hmm? Nie!
Koszmarny Karolek i wyjątkowa roślina.
Ej, co ty właściwie kombinujesz? Odpowiadaj, jak pytam, Gamoniu. O, co to jest?
Moja nowa roślinka. Dostałem od panny miodzik.
Ale po co grasz?
Żeby ta roślinka rosła i była szczęśliwa, wspieram ją, grając i śpiewając.
<laughs> O, a to po co?
Pora karmienia. Roślinka musi być regularnie odżywiana.
Co jej dajesz?
Specjalny pokarm dla roślin.
A jeśli ona woli kanapkę? Ja nie będę ci czytał poezji. Ej, chcesz zobaczyć najnowszy numer Karakecka Kung Fu? Chcesz? Aha, brakuje muzyki.
Karol, czy wiesz, która dopiero jest godzina?
Tak, to czas dla rodziny.
O, co ty wyprawiasz?
Y, twoja roślina polubiła mnie.
To oczywiste. Macie to samo I Q.
A ty, mądralo, się nie wtrącaj!
Ale numer! Karolek znalazł sobie przyjaciela. Szkoda, że to tylko warzywo.
Tak się składa, że to nie jest warzywo.
Hmm.
Jej łacińska nazwa?
O, wcześnie wstaliście. Karolku, pamiętasz, że dziś zajmujesz się domem? Odkurzacz sam nie odkurzy. <laughs>
Ona nie lubi poezji.
O?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A gdzie mogę zaparkować?
My parkujemy, chyba że jest pan szoferem.
Mm.
Kochani!
Ciocia Bella!
O!
Nowy samochód.
O, niewykluczone. Już nie mogę się doliczyć.
A, a jakiej marki jest wasz samochód? Dziurawa krypa z zeszłego wieku. <laughs>
Dziękuję. O.
O, widzicie?
Tak, jest bajeczna, wyrzeźbiona w jednym bloku lodu.
Karolku, nie sądziłem, że przyjdziesz. Nie, zapłacą mi dwie dychy za zjedzenie wszystkiego.
A ja nie dostanę ani grosza, bo dobroć jest nagrodą od losu.
Zamknij się, robalu!
Myślałam, że skoro restauracja nazywa się Le Push, to będzie tu wytwornie. Cii, nie tak głośno. To nie szkoła, panno Kattoporska. Jak zechcę krzyczeć, to ci powiem. Cii, mamo.
Rety, nie wiedziałem, że nauczycielki mają matki.
Śmiało, na co macie ochotę. Ja polecam le de mouchon avec les yeux du mouton.
Och, oni nie znają polskiego?
To francuska restauracja w sioku.
Ciociu Bello, zamów coś dla mnie. I tak zjem wszystko.
Najlepiej jak Bella zamówi dla nas.
Doskonały pomysł.
W życiu! Ponieważ muszę zjeść wszystko, to sam sobie wybiorę. Jest tu hamburger z frytkami?
Znajdzie go pan w karcie dań na śniadanie, ale teraz nie podajemy śniadań.
Na przystawkę zamów escargot, nie zawiedziesz się.
Escargot? Co to jest?
Ślimaki.
Też coś, ale wymyślił ślimaki w eleganckiej restauracji.
A jako danie główne flaki, ale się nie odważysz, bo jesteś tchórzliwy jak kurczak. Kot, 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 kot,
Nie kompromituj mnie. Zamawiam ślimaki i flaki.
A, dobry wybór. To nasza specjalność.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O. O.
Bingo! O. Ja. Numer czterdzieści dwa. Tak! Misja zakończona.
Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach.
O, co robimy najpierw?
Spadaj, licho! Muszę sobie kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer.
O, o, to sam siebie popilnuję.
Gdzie jest stoisko z łupem pirata?
Chyba z tyłu tego namiotu.
Chcesz gryza?
Tak, dzięki.
Wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj! Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika?
Nie, nie mogę, muszę iść do...
Nie wstydź się, pokaż, na co cię stać. <laughs> Wracaj, Karolku! <laughs>
Przepraszam panią, ale muszę lecieć. Halo? Halo? Chcę kupić los! Halo?
Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później.
Tam jest! Łap go!
Już po mnie!
Hmm, gdzie on jest? Kto teraz? Siedź prosto!
Uwaga, uwaga! Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia.
Z drogi, śledzie, bo król jedzie! O nie! Zanim dojdę, któryś z nich na pewno wylosuje los czterdzieści dwa. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował! <laughs> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny Olo, łatwizna!
Hmm? A, jesteś! Zrobię z ciebie miazgę!
Stary luzik, nie pożałujesz. Dam ci numer losu, który wygra.
Serio?
Jasne, oczywiście pod warunkiem, że dasz mi piątaka.
Stoi!
Numer dziewięćdziesiąt pięć.
<laughs>
Cześć, Roch. E, chyba wiesz, że główna nagroda to skok na bungee, co?
Skok?
A druga to dwa skoki na bungee.
Co się tutaj wyprawia?
Mitä ihmettä täällä tapahtuu?
Hamppu oli ilkeä pörrölle.
Łże jak pies.
Eipäs ollut!
Wsadź kła do klatki, Karolku.
Pane hamppu heti häkkiin, Henri.
Nie ma teraz czasu na zabawę.
Sinulla ei ole nyt aikaa leikkiä.
O, spójrz na swój pokój.
Katso nyt huonettasi. Siellä on tavallistakin pahempi sotku.
Bałagan jest większy niż zwykle. O, sprzątniesz go później.
Ah, siivoa se myöhemmin.
A teraz idź opróżnić kosze na śmieci.
Tyhjennä nyt ensin kaikki roskakorit.
No niin, Hamppu, takaisin häkkiin.
Chodź, Kieł, pora wracać. Jak będę królem, tylko rodzice będą mieli obowiązki domowe.
Kun minä olen kuningas, vain vanhemmat saa siivota. Henri, mitä sinä teet?
Karolku, wyprawiasz?
Opróżniam kosze.
Tyhjennä roskiksia!
No, nie wydaje mi się, żeby mamie o to chodziło.
Äiti ei kyllä varmasti tarkoittanut tuota.
Zaraz jej powiem.
Minä kerron äidille. Ei sinun ole pakko.
Tylko spróbuj. Robal.
Mäntti.
Mamo!
Hmm.
Karolku?
Henri!
Słucham.
Niin?
Aha, joko tyhjensit kaikki roskakorit?
No, opróżniłeś wszystkie kosze?
Joo.
Tak, czy mogę już iść do Ola?
Saanko nyt mennä Raimon luo?
<laughs> To dopiero początek, Karolku.
Voi, sinähän olet vasta aloittanut. Mene auttamaan isää auton pesussa.
Tata chce, żebyś mu pomógł umyć samochód. To do ciebie!
Puhelu sinulle.
Henri, tulen ihan kohta.
Karolku, zaraz wracam. Nie zapomnij wytrzeć szyb.
Muista pestä ikkunat myös.
Co?
Mitä?
To potrwa wieczność.
Siihen menee ikuisuus.
Nie mogę wytrzeć szyb, skoro ich nie ma, prawda?
Eihän ikkunoita voi pestä, jos niitä ei ole.
<laughs> Jak skończę za tatę myć samochód, to zaoszczędzimy sporo czasu.
Minäpäs nyt huuhtelen auton, niin se on sitten pessy. Henri! Henri, nyt kerron äidille!
Zaraz powiem mamie!
Karolku, co ty tam robisz?
Henri, mitä sinä nyt teet?
Yy, nic, tato.
En mitään, iskä.
Skończyłem już myć samochód.
Auto on nyt huuhdeltu.
Mogę już iść do Ola?
Saanko mennä Raimon luo?
Nie, mama cię potrzebuje na górze.
Et. Mene äidin luo ylös. Heti!
Już!
Hyvä.
Proszę cię, żebyś zniósł brudy do piwnicy.
Viehän nyt likapyykki alakertaan.
Oh, jo käsiä särkee.
Bolą mnie ręce. Zaraz mi odpadną.
Kohta ne katkeaa.
Älä höpötä, Henri.
Nie bądź śmieszny, Karolku.
Ja muistakin sitten erotella valkoiset kirjavista.
Aha, i nie zapomnij oddzielić rzeczy białych od kolorowych.
Robal.
Ominąłem kawałek.
Tuosta vielä.
Mama mówiła, żebyś oddzielił rzeczy kolorowe od białych.
Äiti käski sinun erotella kirjovat valkoisista.
No i co mi zrobisz?
Vai niin? Entäs sitten sekin kantelupukki?
Zakablujesz mnie?
Minä kerron äidille.
Powiem mamie. Mamo!
Äiti!
Co za różnica, jaki co ma kolor?
Mitä väliä väreillä muka on?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O, nareszcie. Hmm?
O, nie ma! Brakuje nam głosów do finałowej arii! Może moglibyście nam pomóc? Będziecie czarodziejkami!
Och, mamo, czarodziejką już byłem w zeszłym roku.
Hmm? Wybacz, już dawno powinienem być w łóżku. Dobranoc!
Kocham cię! Kocham cię!
O, kto tam?
To tylko ja. Otwórz drzwi. Co się stało? Czego się boisz?
Ja? Ja niczego się nie boję, ale... Zwykle o tej porze już śpię. A sam mówiłeś, że możemy ustalać swoje zasady.
Tak, dobra.
Ej, macie zraszacz?
Tak.
A szlauch?
Tak, ale...
Psy?
Psy?
To kładźmy się spać. O, o, nigdy nie przestaną?
Czasami udaje mi się zasnąć dzięki radiu.
O, przy tym zasnę na pewno. No. Chce mi się siusiu. A? Dasz sobie radę?
Chodź tu, Karolku, i wgryź się porządnie!
No, o. O, już pierwsza? O, nowy rekord.
O, o, przepraszam za Karolka.
Tato, to ja!
Karolek?
Tato, przyjedź i zabrał mnie!